Etiuda op. siedemdziesiąt sześć numer dwa Jana Sibeliusa w magazynie Życie z klasą w R M F Classic. Antonio Vivaldi będzie bohaterem kolejnego koncertu z cyklu Speaking Concert. Wydarzenie jest połączeniem koncertu z niezwykłym pokazem multimedialnym i okazją do zdobycia wiedzy z zakresu historii muzyki. Każdy z programów poświęcony jest konkretnemu zagadnieniu, ukazuje zarówno omawiane dzieło, jak i jego kompozytora w kontekście historycznym i kulturowym. Wiedzę na temat Vivaldiego przekazywać będzie dyrygent Marcin Sompoliński, zwracając uwagę na najważniejsze aspekty jego twórczości.
Na przykład pokazujemy nuty, które gramy, zaznaczając te ważne fragmenty, które omawiamy. Pokazujemy czasem, jak zbudowany jest ten utwór, bo my jako muzycy widzimy nuty. Ja mogę powiedzieć, że jako dyrygent widzę utwór, prawda? Widzę jego konstrukcję, architekturę. To, co jest dla nas ukryte, ale jeżeli y, przeanalizujemy to wspólnie z publicznością, to razem możemy to zrobić.
Mhm.
To pokazujemy też, kręcimy zdjęcia w miejscach bardzo istotnych dla, dla powstania na przykład jakiegoś utworu. Tak jest w przypadku Czterech Pór Roku, gdzie byliśmy specjalnie w Wenecji, żeby nakręcić zdjęcia, żeby nakręcić to miejsce, w, w którym Vivaldi, no nie cztery pory roku być może, ale większość swoich um, utworów wykonywał.
Mhm.
Omawiamy oczywiście Vivaldiego też jako postać, jako kompozytora i jako człowieka, a to postać bardzo intrygująca. No. Z jednej strony ksiądz, z drugiej strony związany przez całe życie z kobietami, bo był e, nauczycielem w żeńskiej szkole, w przytułku właściwie.
Mhm.
No, czym będzie było Ospedale della Pietà, to my wyjaśnimy podczas koncertu. Także to jest różna składanka różnych faktów, które czasem od siebie są rozproszone. My zbieramy to razem, bo historia muzyki to jest fascynująca rzecz. Tylko trzeba dostrzec jej piękno.
Marcin Sompoliński poprowadzi orkiestrę Collegium F podczas Speaking Concert już dziewiętnastego marca w Centrum Kongresowym I C E Kraków. Więcej informacji na temat koncertu znajdziecie na r m f classic kropka p l. A na naszej antenie znajdziecie dziś dużo muzycznych nowości i to już jest jedna z nich, muzyka Danny'ego Elfmana z filmu Dolittle.